Teraz to masz kamerę! Karol, wątroby jeszcze teraz! Już nudne, trzeba zmienić.
Szymon, w sobotę pokonaliśmy Spójnię Zebrzydowice 4-0. Zdobyłeś w tym meczu pierwszą bramkę. Była to twoja trzecia bramka w trzecim meczu. Jak oceniasz swoją aktualną skuteczność i ostatni mecz?
No, ostatni mecz, pierwsza połowa dobra w naszym wykonaniu, druga troszeczkę gorzej to wyglądało, no ale cieszą 3 punkty, 4-0, pewne zwycięstwo. Moje bramki też mnie cieszą. No i najważniejsze, że pomagają w zwycięstwach drużynie, że to nie są takie gole, które nie dają nam punktów.
Co to jest?
Czterolistna konieczynka.
Przyniesie szczęście?
Jak zawsze.
W sobotę zagramy mecz z LKS-em Pruchną. Będzie to nasz 11. mecz w tym sezonie. Czy jest szansa liczyć na twoją czwartą bramkę z rzędu?
No, mam nadzieję, że strzelę i że pomogę drużynie zdobyć 3 punkty i że wygramy to spotkanie i umocnimy się na pozycji lidera.